Postanowiłem, że zagram najciekawszymi państwami na trybie legendarnym, z największą możliwą agresywnością i postaram się nimi zdominować świat w Age of History dwa. A dzisiaj zagramy Tunezją. Z Tunezji możemy zrobić Arabię, ale to jest całkiem spore. Albo Arab Islamic Republic. I możemy to zrobić, a później wbijać się w Europę. Inwestujemy oczywiście w redukcję kosztów wojska i badania, to jest najlepsza zawsze opcja. Podatki, dobra, inwestycje i badania. Algeria jest od nas silniejsza, Libia troszeczkę, więc Libia byłaby dobrym pierwszym celem na podbój. Poprawię relacje z Algerią najpierw i z Włochami, żeby w razie czego nie chciały nas tutaj atakować. I jeszcze z Hiszpanią. Mamy trzydzieści pięć tysięcy. Mam nadzieję, że to wystarczy, taka armia. Spróbujmy z nimi zawalczyć. Od razu tutaj mają stolicę, więc wyślę tutaj na stolicę dużą armię. Okej, udało się, mamy stolicę. Tutaj muszę uważać, zrobimy tak, tutaj tysiąc dwieście, tysiąc dwieście, tutaj pomożemy trochę, bo wybrzeże tutaj jest zawsze najlepiej rozwinięte, a Libia już urosła. Okej, oni tutaj prowadzą wojny. Ciekawe. Estonia atakuje Polskę. Polska już pokonała Białoruś. Niemcy walczą z Francją. Francja jeszcze jest atakowana przez Andorę. Włochy atakują Francję. Czemu to jest napis Francja? Zjednoczone Królestwo już przejęło Irlandię. Holandia zaatakowała Belgię. Wow, bardzo szybko tutaj rzeczy się dzieją. A my tutaj pokonujemy bez większych problemów całą Algerię. Nie mają tutaj za bardzo wojska, bo to jest, tutaj jest po prostu jest pustynia. O, Egipt właśnie. Musimy też poprawić relacje z Egiptem, żeby nas nie zaatakował. I udaje nam się zająć wszystkie prowincje. Porozmawiajmy o pokoju. Na pewno nam tutaj zależy na całym tym wybrzeżu, bo to są najlepsze prowincje. Tutaj wszystko ma po jednej gwiazdce, więc to nie są jakieś dobre prowincje. I w razie czego nie chcemy mieć tutaj dużej granicy z Egiptem. No, weźmy coś takiego, żeby to państwo też jakoś wyglądało. A jeszcze nam brakuje tutaj kawałka pustyni, ale okej. Kiedy indziej się tym zajmiemy. Na razie musimy zacząć asymilować tereny, które zdobyliśmy. Polska przejęła też Litwę, Ukraina, uuu, Rumunia urosła, Austria atakuje Niemcy, Czechy też urosły, Włochy przejęły kawałek Francji, Finlandia atakuje Norwegię, Dania jest podbijana przez Holandię, Stany Zjednoczone mają wojnę z Kanadą i coś tutaj powstało, jakieś plemię w Ameryce. I tutaj po prostu się zbuntowali i utworzyli tutaj jakieś nowe państwo. A nam w międzyczasie Francja wypowiedziała wojnę. Musimy zebrać pieniądze i z nią zawalczyć. Może udałoby się nam tutaj zdobyć kilka prowincji. Co tu się dzieje? Okej, mamy trochę więcej pieniędzy. Możemy spróbować zaatakować kolegę z Francji. Robimy desant, ale on to ma cztery tysiące. Dużo raczej tutaj nie podziałamy. Ała. Oj. Okej. E, ale dasz mi te trzy prowincje? A, za mało. Dobra, postarajmy się wziąć jedną prowincję. O, okej. Mamy jedną prowincję we Francji. Portugalia bije się z Hiszpanią. Hiszpania wchodzi do Afryki. Musimy zacząć szybciej podbijać, ale Tunezja nie jest silnym państwem na start. Algeria jeszcze walczy. Hmm. Czad tutaj mamy. Moglibyśmy podbić Czad, ale tutaj jest pustynia głównie, to nic nam nie da za bardzo. Algeria jest świeżo po wojnie. Może coś uda nam się tutaj zrobić. Zapiszę grę na wszelki wypadek. Oj, tutaj mają armię. Au. Okej, tu pokonujemy. Wchodzimy. O, tutaj mają dużo armii. Ajajaj. Musimy wziąć pożyczki.
Ale widzę, że on ma mało tej armii. To nie są jakieś wielkie liczby. Muszę się postarać jak najszybciej, jak najwięcej zająć. Tutaj na południu jest całkiem nieźle, bo przejmujemy sobie wszystko praktycznie za darmo. Nie ma tutaj żadnej armii wroga. Czasami brakuje punktów ruchu, żeby już całą armią poruszyć, ale tutaj już też jakby kończymy temat na północy, jest coraz lepiej. Mieli na początku dużo armii, ale jak się porozbijali to i podzielili jeszcze, to ta armia okazała się bardzo słaba i mała. I mamy to. Nie była to prosta wojna. Jeszcze nie wszystkie prowincje zająłem z tego, co widzę. Tak, musimy zająć to, żeby tutaj w razie czego tą Arabię utworzyć. E, chcemy na pewno wybrzeże, bo wybrzeże tutaj jest bardzo dobre. O, coś takiego im weźmiemy. I tutaj zostanie sama pustynia, która nie jest nam do niczego potrzebna. Udało się. Ale było to bardzo trudne, trzeba było bardzo nakombinować, myśleć. Teraz muszę zacząć to asymilować. Mamy czterdzieste miejsce, zobaczmy, co się dzieje w Europie. Polska rośnie, Polska jest całkiem spora, Niemcy też, Francja tak upadasz, Hiszpania, Szwecja, Finlandia, okej. Co tu się dzieje? Kazachstan, Chiny są bite, Stany Zjednoczone już prawie zjadły Kanadę, Brazylia też całkiem duża, Hiszpania. Z Hiszpanią mamy neutralne relacje, więc poprawimy z nimi. Włochy mają kłopoty, Hiszpania ich atakuje i tutaj kilka innych państw. Grecja, Rumunia jaka duża, wow. Co tu robi Polska? Mam plan, żeby zaatakować Włochy. O, Francja mnie zaatakowała. Okej. Możesz zabrać tą prowincję z powrotem, ona jest mi do niczego potrzebna. No, nie zgadzają się. Okej, zaatakujmy Włochy i postaramy się zyskać tutaj te wyspy. Zawsze to prowincje za darmo, praktycznie. A potrzebujemy tutaj wzmocnienia, żebyśmy byli silniejsi. Okej, mamy to. Francja, weź tą, tą, tą prowincję, ja nie chcę jej. No, zgadzają się, okej. A te włoskie prowincje tutaj całkiem niezłe. O, Francja mi się tutaj desantuje. Nie tylko tutaj. Francja ciągle mi się desantuje na tą jedną prowincję, ale ja się tutaj ciągle bronię, więc nie są dla mnie wyzwaniem. Myślę, że teraz możemy podbić sobie Czad, bo Czad jest bardzo słaby, ale aha, okej, to jest marionetka. Kamerun, o, z nimi nie chcemy wojny. Ale możemy też zaryzykować. Czasami udaje się to zrobić, że wypowiadam wojnę na Czad, szybko wchodzimy na ich prowincję, kończymy wojnę, nim tutaj kolega zaatakuje, ale jednak zdążył. Au, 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 au. Może nie będzie chciał walczyć? Jest, nie będzie chciał walczyć, bardzo dobrze. <laughs> To było ryzykowne, bo tutaj mamy pustynię, a on ma trzynaste miejsce, więc jest całkiem silny. Mamy dwudzieste miejsce, mniej więcej. Co my możemy zrobić? No, Hiszpania jest pierwsza, no nie mamy szans za bardzo z Hiszpanią. Co Polska robi w Turcji? Tego nie wiem. Chyba musimy zaatakować Egipt. Pozbierałem sporo pieniędzy i zaczynam rekrutację. I musimy atakować. Najwięcej armii dałem tutaj na północy, bo tutaj są najlepiej rozwinięte prowincje. I zobaczymy. Egipt też prowadzi wojnę z Arabią Saudyjską i z Irakiem, więc dołączamy tutaj jako trzecie państwo. Więc y, możliwe, że tu nie będzie miał armii, co jest dla nas bardzo dobre, bo możemy sobie poprzejmować prowincję za darmo. O, dwieście, siedemset, ok. Tutaj tysiąc atakuje, ale to jest za mało. Musimy przejąć szybko rzekę Nil, bo tutaj można rekrutować sporą ilość armii zawsze. Przechodzimy rzekę i atakujemy stolicę piramidy, Aleksandrię.
Dobrze to wygląda, bardzo prosta wojna, jak mam być szczery. Myślałem, że będzie trudniej. O, Arabia też ich tutaj pokonała. A Egipt jeszcze gdzieś tu ma prowincję. Tu mają prowincję, okej. Ale nam najbardziej zależy tutaj na tym. Hmm, mało punktów mamy, przydałoby się coś jeszcze podbić. Zróbmy port. A, pieniędzy nie mamy. A jeżeli wyrzucę połowę armii, hmm, to pieniądze będą, ale bardzo późno. Przejmiemy coś takiego. Przydałoby się zacząć inwestować też w ekonomię, ponieważ mamy duże państwo, możemy rekrutować wojsko, ale ciężko jest z pieniędzmi w trakcie wojny i po wojnie. To nie są duże zarobki. Jeszcze musimy w badania ciągle inwestować, więc tutaj sobie zainwestujemy nieco, żeby coś tam zarabiać, ale głównie inwestować. Rośnie ta ekonomia. sto trzydzieści osiem tysięcy, trzydzieści osiem, trzydzieści osiem, sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści dziewięć, okej. Niezbyt szybko. O, Polska! Polska całkiem duża. Musimy przejąć te dwie prowincje. Tutaj Sudan. O, mamy wojnę z Grecją, a Grecja jest całkiem spora, silniejsza od nas, ale możemy spróbować coś zawalczyć z Grecją. Może wyspy uda się przejąć. Próbujemy. O, mają dużo, dużo wojska. sześć tysięcy. Bardzo duża armia. Może uda się ich pokonać. Okej. Lecimy na Rodos. A na Rodos nie ma portów, żeby wypłynąć z powrotem. Przejmujemy trochę terenu. Wchodzimy im do stolicy. O, i tyle byłoby z podboju. Musimy poczekać i znowu zrekrutować armię. Teraz zrobię drugi desant. Może się uda. trzydzieści trzy tysiące. Całkiem sporo. O, strasznie dużo tracę tutaj armii. Grecja jest całkiem mocna. Weźmy od nich te wyspy i stolicę. No, zgodzili się. Super. Polska ma kłopoty. Atakują ją Włochy i Hiszpania, ale Polska walczy, broni się. Ale to dobrze. Może osłabią Hiszpanię. Teraz zaatakujemy Sudan, żeby zdobyć potrzebne prowincje. Tutaj będzie pustynia, to raczej dużej armii nie będą mieli. Ale Sudan z tego co widzę nie jest jakiś silny. Niby trzydzieste miejsce mieli, ale bez problemu tutaj wchodzimy mu do kraju. Coś tam jakieś armii ma, ale jest słaby. Myślę, że teraz najsilniejsze kraje to są te w Europie i one będą największym wyzwaniem. Atakujemy bez problemu stolicę Sudanu. Pogadajmy z nimi. Nie pamiętam, które te prowincje mam wziąć, więc wezmę nieco więcej. Coś takiego. Polska dalej walczy z Hiszpanią. To bardzo dobrze. Oszczędzamy pieniądze. Mamy czterdzieści tysięcy armii. Im dłużej Hiszpania będzie walczyć, tym lepiej. Kto jest w ogóle na drugim miejscu? Rosja. O, to ciekawe. A, Rosja tutaj walczy z Chinami. Chiny praktycznie nie istnieją. Kazachstan jest całkiem spory. Iran, Indie. Co to jest za państwo? Co tu się dzieje w tej Ameryce? Islandia atakuje Grenlandię. Okej, musimy atakować szybko Hiszpanię, bo prawie już pokonała Polskę. Nie mam dużo pieniędzy, ale staramy się jeszcze coś tu zrekrutować i zaatakować Hiszpanię, postarać się ją wyrzucić z Afryki. Trochę armii mam, więc może będzie okej. W zależności ile Hiszpania ma wojska, może mnie tutaj atakować na przykład małymi liczbami. O, nie tylko ja atakuję Hiszpanię. Cameron też atakuje. Możemy atakować Gibraltar. Jesteśmy już na stronie europejskiej Hiszpanii. dwa tysiące, siedem tysięcy. O, Hiszpania mocna, mocna. Duża armię ma. Zobaczymy, jak dużo będę w stanie tutaj zdobyć terenów. Straciłem dużo armii, ale widzę, że Hiszpania tutaj faktycznie nie ma wojska. Wchodzimy do Madrytu. Madryt za darmo. Chcę jak najwięcej zająć terenów, żeby jak najwięcej im zabrać. Hiszpania jest potężna, musimy ją bardzo osłabić, żebyśmy to my byli na pierwszym miejscu na świecie. Może Andorę uda się zdobyć. No i przejmujemy tutaj ostatnie prowincje. No, Hiszpania jeszcze próbuje tutaj odzyskać tereny, ale mało wojska tutaj ma.
Jeszcze spróbuję tutaj zaatakować. Musimy tutaj obronić, żeby teraz tego nie stracić. Okej, jest bezpiecznie. Atakujemy. <laughs> siedemdziesiąt siedem jednostek zostało tylko. Ale przejmujemy tutaj bez problemu. Okej. Myślę, że możemy z nim pogadać. Jak Polska? Polska, Polska bardzo słabo. Polska nie istnieje. Myślałem, że może skorzystają z tego, że zaatakowałem Hiszpanię. Mamy bardzo dużo punktów. Hmm, chyba chcemy przejąć tutaj Portugalię. Portugalia zawsze ma tutaj dobre tereny. Weźmiemy coś takiego. Bardzo dużo terenu. Hiszpania się nie zgadza. A okej. Czechy. Musimy z Czechami pogadać, że nie chcemy z nimi wojny. Udało nam się wyciągnąć Czechy z wojny, dobrze. Hiszpania dalej się nie poddaje. Dalej chcą walczyć. Poczekam jeszcze kilka tur i pewnie się zgodzą na pokój. I mamy to. Okej, udało się. Mamy teraz sporo terenów do asymilacji. A Hiszpania dalej tu walczy. Gdzie jest Polska? Dlaczego Polska się nie poddaje? Gdzieś... O, tu mają tereny Polska i tu, okej, Polska jeszcze może walczyć. To dobrze, niech trzyma Hiszpanię. Może zaatakujemy Hiszpanię jeszcze raz. Jak dalej będą prowadzić wojnę z Polską, bo będą ciągle osłabieni, nie będą mieli czasu, żeby się zregenerować po wojnie. Wojna kosztuje ludzi oraz pieniądze. Im dłużej się ją toczy, to, tym gorzej. Udało nam się awansować już na piąte miejsce. Jesteśmy zaraz za Stanami Zjednoczonymi. Stany Zjednoczone, ekonomia czterdzieści dziewięć? Co tu się dzieje? Wydali strasznie dużo pieniędzy, żeby podbić tą Kanadę. A, mieliśmy stworzyć w końcu to. Arabic Islamic Republic. No, nice. Hiszpania spadła na szóste miejsce. Rosja teraz jest pierwsza. Myślę, że zmienimy sobie kolor. Mam taki bardziej czerwony. Będzie bardziej widoczne na mapie. Inwestujemy w ekonomię, potrzebujemy pieniędzy. Tutaj na terenach europejskich będziemy fajną armię mogli rekrutować. No i chwilę czasu już jesteśmy na pierwszym miejscu. Ekonomia. Aha, zacząłem inwestować w ekonomię i weszliśmy na pierwsze miejsce. O, Polska, Polska wraca. Polska wraca na mapy. Tak naprawdę nie mamy po co atakować Rosji. Rosja jest mega daleko. Myślę, że trzeba dobić Hiszpanię. Tutaj możemy naprawdę dobre re- rekrutacje robić w północnej Afryce, na wybrzeżach. Zaatakujemy ich znowu, wchodzimy sobie do Madrytu, zobaczymy, czy tym razem będzie jakaś armia, czy znowu tereny będą mi dane za darmo. O! Hiszpania atakuje tutaj od południa. Okej. Madryt pusty. Muszę tutaj zrekrutować armię, ale nie mam pieniędzy. Myślałem, że tutaj już Hiszpania nie ma terenów, ale mogę wziąć duże pożyczki na rekrutację niezłej armii. O! Hiszpania, siedemnaście tysięcy wojska tam mieli. cztery tysiące, dzielą tą armię na mniejsze armie. Okej. Dla mnie to jest bardzo dobre. Trochę wlewają mi się do kraju, ale ich zaraz tutaj zamknę i pokonam. Weszli do Madrytu. Małe jednostki zajmują mi tutaj tereny w Afryce. Zaraz ich dogonię. A, muszę ciągle ścigać te jednostki hiszpańskie. Oni wszędzie się rozlewają ciągle. Okej, Afryka przejęta. To jeszcze mają jakieś wyspy. Staram się przejąć. A, rekrutują tu jeszcze armię. O, rany. To jest męczące, kiedy tak robią. Okej, są otoczeni. Chcą zrobić desant, nie dam im. O, znowu zrekrutowali tam armię. Wszyscy atakujcie tutaj. Okej. Teraz musimy udać się do portu i zaatakować tereny, które mają tutaj w, w, w Europie, we Francji. Okej, Polska trochę straciła terenów. Może Zdobędziemy Rzym. Rzym to fajny pomysł. Zobaczymy, czy jest w ogóle broniony. Zaatakuję też Monako. Zdobyliśmy Rzym i zaczynamy tutaj atakować. Nawet tutaj mnie atakują w Portugalii. Ale ja już zaczynam zarabiać pieniądze, więc ich ataki takie nie będą mnie boleć. Będę mógł rekrutować armię. Też trzeba przyznać, sporo armii straciłem. <laughs> Znowu próbują odbić Hiszpanię. O, rany. To jest bardzo męczące. Może z nimi porozmawiajmy. Chcemy Rzym, chcemy Monako, chcę Andorę. Jeszcze nie przejmę tego wszystkiego. Ale okej, myślę, że tyle wystarczy. Myślę, że z takiej malutkiej Tunezji udało nam się stworzyć potęgę, która dominuje Afrykę Północną. Nic bez naszej zgody nie wpłynie do Morza Śródziemnego. Też nic nie wypłynie. Hiszpania była numerem jeden, którą ją pokonaliśmy. Francja, dwudzieste ósme miejsce. Bardzo słabo. Włochy całkiem nieźle sobie poradziły, ale nie są jakieś potężne. Szóste miejsce. Polska, no, miała swój moment, ale koniec końców na siedemnaste miejsce. Irak urósł trochę. Kazachstan, wow, Kazachstan sobie całkiem nieźle poradził. Jest, był na początku jest dosyć małym państwem, a tu prawie dochodzi do Indii. Rosja trzecia. Kto jest drugi? Nigeria. Nigeria jest druga. Brazylia sobie poradziła, Argentyna, Stany Zjednoczone, no upadły na czwarte miejsce, więc trudno powiedzieć, czy sobie poradziły, czy nie, zaczynając z pierwszego. Ale no mają Kanadę. Korea Południowa znowu wygrała z Północną. Chiny w ogóle zostały całkowicie zniszczone przez Rosję. Więc całkiem ciekawie tutaj świat się rozwinął.